Cześć Monika, niezwykle miło cię widzieć. To jest któryś tam nasz wywiad. Jaki ty w ogóle masz stosunek do wywiadów?
Bardzo lubię wywiady. Czasem się plączę, bo mój mózg ma taki mały reset, ale wywiady to jest coś, do czego już jestem przyzwyczajona.
A jakbyś miała sama sobie zadać jakieś pytanie, to o co byś siebie zapytała?
Ojejku, to jest bardzo ciężkie pytanie. Musiałabym nad tym pomyśleć przynajmniej parę dni.
To tak wiesz, nie, to tak pierwsza myśl, która ci tam wpada. Tak na, na szybko. Jakie pytanie byś sobie zadała? O co byś siebie zapytała? Na pewno sama siebie o coś tam pytasz przed sobą.
<laughs> Ale to są takie, wiesz, takie głupotki, no.
Nie do emisji? Dobra, no to jakieś takie, wiesz, no, no jedno, o co byś siebie zapytała, jakbyś była reporterką i byś, wiesz, musiała sama ze sobą pogadać.
Co bym chciała w sobie zmienić?
Uuu, mocny temat, co byś chciała zmienić?
Mm. O, dużo rzeczy. <laughs> Znaczy jestem, akceptuję siebie, kocham siebie, ale też jestem perfekcjonistką, więc na pewno jest bardzo dużo rzeczy, które chciałabym zmienić.
Czyli co na przykład? Bo ja nie widzę żadnych mankamentów, które trzeba byłoby w tobie zmienić.
Nie wiem, zawsze myślałam, że mam zbyt y, kwadratową figurę.
Tak? O, kurde.
Tak.
No jak to można zmienić? To odsysa się, czy co, co się robi z taką figurą?
Nie, no nic się nie da zrobić, taka budowa ciała.
Czyli tylko można sobie pogadać na ten temat.
Tak, można sobie tylko pogadać.
Dobra, a było coś, co chciałaś zmienić i zmieniłaś? Doprowadziłaś do zmiany?
Y, tak, zmniejszyłam sobie biust.
A, dobra, okej, bo ze względów, że ci ciążył.
Tak, tak.
Mhm, to już o tym rozmawialiśmy, nie ma co tutaj ciągnąć tego tematu. A są jakieś kolejne myśli, co byś chciała zmienić?
Zawsze sobie myślałam, że chciałabym jakoś zwęzić swój nos, ale wiele osób mi mówi, że to jest fatalny pomysł, a mój chłopak powiedział, że jak tylko zmienię sobie nos, to mi go złamie.
Kurde, on tak trochę cię strofuje i blokuje przed różnymi decyzjami. Jak się z tym czujesz?
Myślę, że bardziej broni mnie przed błędami, które mogę popełnić, yy, ale też taka dyscyplina mi się podoba, bo to sprawia, że chcę o siebie dbać, chcę o siebie walczyć i chcę być lepsza niż jestem.
A jaką on dyscyplinę wprowadził w waszym domu? Bo z tego, co wiesz, już kilka razy rozmawialiśmy, to on jednak jest taką władczą stroną waszej relacji.
Tak, jest takim męskim mężczyzną. Teraz wprowadził zakaz picia coli zero, żadnych gum do żucia zero, wszystko co jest to zero, bez cukru to już przeczytał, że to jest niezdrowe, więc mam zakaz tego.
Mm.
Nie lubię, jak noszę przezroczyste koszulki, gdzie widać mi stanik. No nie pozwala mi też właśnie jeść niezdrowych rzeczy, nie pozwala mi się słabo odżywiać, zawsze pilnuję, żeby były warzywa, mięso, białko przede wszystkim. No i teraz zaczyna mnie przekonywać do siłowni powolutku.
A w momencie, kiedy na przykład zjeść coś, czego on by nie chciał, żebyś zjadła, to co? Kara?
Jeszcze tego nie próbowałam.
Kłótnia? Czy, czy co? No ale co by było w momencie, jakbyś, wiesz, postąpiła tak, jak ty chcesz?
Myślę, że to by była po prostu długa i poważna rozmowa.
Jak ty się czujesz z tym, że on tak trochę ci tatuje?
E, dobrze, dobrze, ponieważ poza tym wszystkim, czego mi zabrania, to też bardzo dobrze się mną zajmuje, bardzo dobrze się opiekuje, e, jest bardzo czuły, ma te dobre strony też tego.
Hmm? On wprowadził swoje zasady, a ty jakieś swoje wprowadziłaś? Miałaś siłę, żeby coś tam wprowadzić w waszej relacji?
No na pewno staram się mu pomagać w tym, jak się ubiera, kupuję mu ubrania, e, kupuję mu biżuterię.
Hmm?
Nie w takim sensie, że jestem jego sugar mami czy coś takiego, <laughs> tylko po prostu pomagam mu wybierać. Uczę go też o cerze, prowadzę go do lekarzy, bo wiadomo, że faceci niektórzy nie są za tym, żeby iść do dentysty na przykład, bo ząb boli, bo się boją.
Hmm?
E, no ale to jest, powiedziałabym, taki zbilansowany związek.
Swego czasu miałaś dość duże problemy zdrowotne. Czy dalej one są odczuwalne w twoim życiu?
Nie, powiedziałabym, że odkąd jestem już z Pawlo, to już jest dziewięć miesięcy, to chyba ani razu nie zachorowałam.
No, to ekstra, ale to tak cię wyleczyli, czy po prostu twój organizm się wzmocnił?
Wydaje mi się, że mój organizm się wzmocnił i też teraz jest tak cały czas taki spokój i bezpieczeństwo i to też jest takie psychosomatyczne, że jest po prostu bezpiecznie, nic się nie dzieje złego, więc mój organizm wie, że nie musi chorować, że nic się nie dzieje, że ktoś o mnie dba, że nie jestem sama i myślę, że to tak działa na tej zasadzie.
Czyli gdzieś tam wierzysz w to, że jednak otoczenie wpływa na nasze choroby, że to nie tylko organizm, ale też na przykład otoczenie, które jest toksyczne, powoduje, że my chorujemy, bo jest taka teoria.
Oczywiście, tak, sto procent, sto procent.
A jest jeszcze jakaś teoria, w którą wierzysz, a ludzie tak odsuwają ją od siebie?
No ja wierzę, taka, taka rzecz ostatnio nawet pisałam u siebie na Instagramie, na kanale, że niektórzy robią tak, że jak jest im bardzo źle, czy nie psychicznie, czy fizycznie, to trzeba sobie powtarzać, że tak naprawdę jest wszystko dobrze i oszukać organizm w to, że jest się szczęśliwym, że jest się zdrowym i organizm rzeczywiście zaczyna tego słuchać.
O, a wiesz o tym, że jak się je wolniej, to człowiek szybciej się najada?
Serio?
<laughs> No tak, tak, tak.
To mi się przyda.
Tak jest, że podobno jak jesz wolniej, to organizm myśli, że wiesz, że jesz dużo, a ty po prostu jesz wolniej.
To ja je mega szybko.
To taki, to taki wiesz, taki y, tip. No to y, fajnie, fajnie, ale tutaj mądra rozmowa powstała. No dobrze, nie zatrzymuję cię, bo eko pokaz na nas czeka. Dziękuję bardzo, następnym razem kolejne tipy sprzedamy widzom.
Tak.
Chyba że masz coś na szybko jeszcze, na koniec, na pożegnanie.
Nie, na szybko już wypstrykałam się.
Nie, bo to trzeba konkretnie pomyśleć, zastanowić się, żeby wziąć odpowiedzialność za te słowa, bo wariatkę z kogoś łatwo zrobić.
Tak. Tak, to prawda.
No i żegnamy się. Dzięki, cześć.
Dzięki.